Audiosystem Subframe M dziesięć Evo, e, obudowa do zamontowania we wnęce koła zapasowego e, z wbudowanym głośnikiem. Tym razem jest to obudowa nieco większa niż e, te bardziej płaskie modele R dziesięć Flat Evo, R zero osiem Flat Evo subframe'y. Tym razem mamy do czynienia z obudową pełnowymiarową, która może zastąpić pełnowymiarowe koło, ale za to oferuje obudowę bass reflex. Tutaj mamy bardzo dużą skrzynię, trzydzieści cztery litry objętości. Jak na bass reflex na dziesięciocalowy głośnik to jest bardzo sporo. W razie czego można dołożyć drugi głośnik i zwiększyć ciśnienie akustyczne. Można też dołożyć wzmacniacz i wtedy uzyskujemy taki do wbudowania w skrzynię, wtedy uzyskujemy aktywny subwoofer i też jest to oferowane jako subframe M dziesięć Evo Active. I też są dwie wersje z mocniejszym i słabszym wzmacniaczem, ale ważne jest jedno, taki subwoofer mm, oferuje jakość i głębię basu normalnego, dużego subwoofera wolno stojącego, a przy tym zaleta jest taka, że no oczywiście nie widać go, bo zajmuje miejsce pod podłogą bagażnika, a po drugie ten bas bardzo głęboki, donośny, bardzo głośny bas jest emitowany przy podłodze, więc ten bas rozchodzi się po kabinie samochodu o wiele efektywniej, szybciej, bez, z mniejszymi opóźnieniami i przede wszystkim dużo jest mocniej odczuwalny na miejscu kierowcy, niż gdyby taki sam subwoofer postawić na podłodze bagażnika. Ten efekt rozchodzenia się przy podłodze, tak zwany downfire efekt, jest rzeczywiście w samochodzie, w samochodach odczuwalny, szczególnie w trudniejszych autach, na przykład sedanach. Ten subwoofer potrafi zaskoczyć tym, jak przebija się do wnętrza kabiny. Budowa tego, tej skrzyni jest niezwykle masywna, no to oczywiście tłumaczy, dlaczego takich skrzyń nie robią tutaj domorośli producenci. Ta skrzynia to jest oryginalny produkt audiosystemu, zaprojektowany przez nich i wykonana jest naprawdę premium. Są tu w środku przeróżne konfirmaty wzmocnienia, usztywnienia, no i to powoduje, że bas jest o wiele bardziej dynamiczny, mniejszy, mniejszy jest poziom zniekształceń. Oczywiście no nie jest to, to wpływa negatywnie na cenę, ale staramy się tutaj, żeby te ceny były przystępniejsze na rynku polskim, więc myślę, że nie powinno być biedy. Bardzo polecam, jeśli ktoś chce mieć ukryty, bardzo solidny subwoofer bez kompromisów, bez zabierania sobie powierzchni bagażnika. Oczywiście no, nie mając już koła zapasowego. Dla tych, którzy chcą mieć i koło, i subwoofer, polecam S W jedenaście Active, a tutaj taka alternatywa drewniana, klasyczna, a jednocześnie ukryta.